Obecnie na Ziemi można spotkać dwadzieścia pięć różnych gatunków krokodyli, aligatorów, kajmanów czy gawiali. Wszystkie one należą do rzędu krokodyli, który pojawił się na Ziemi osiemdziesiąt trzy miliony lat temu. Jednak wcześniej również można było spotkać bardzo podobne zwierzęta. Pierwsze krokodylomorfy pochodzą z Triasu. Pojawiły się około dwieście trzydzieści pięć milionów lat temu. Obecnie są one mało zróżnicowane, ale dawniej ich różnorodność była większa. Od form całkowicie lądowych, przez ziemnowodne, aż po morskie. Niektóre z nich nie przypominały dzisiaj żyjących krokodyli, jednak były też osobniki wyglądające podobnie. Osiągały one jednak znacznie większe rozmiary. Żyły wtedy okazy mogące upolować dużego dinozaura. Posłuchajcie o deinozuchu, najstraszniejszym krokodylu w dziejach Ziemi. Deinozuch oraz sarkozuch to najbardziej znane oraz jedne z największych wymarłych krokodylomorfów. Oczywiście istniały jeszcze inne podobne do nich gatunki, jednak są one zdecydowanie mniej popularne. Sarkozucha wielu badaczy uważa za największego krokodylomorfa, choć istniały inne mezozoiczne okazy nie ustępujące mu wielkością. Temat jest otwarty i być może nowo odkrywane skamieniałości poszerzą naszą wiedzę. W każdym razie wiem, że są tutaj fani sarkozucha, więc poświęćmy mu chwilę. Dorastał on do dwunastu metrów długości i ważył około ośmiu ton. Jego czaszka mierzyła półtora metra. Był niemal dwukrotnie większy i ośmiokrotnie cięższy od współczesnych krokodyli. Jego kości odkrywano głównie w Afryce, choć znaleziono też szczątki w Ameryce Południowej. Polował głównie w wodzie. Jego ofiarami padały duże ryby, żółwie oraz małe i średnie dinozaury. Budowa pyska sprawiała, że nie mógł zapolować na bardzo dużą ofiarę, w przeciwieństwie do deinozucha. Właśnie dlatego to bohater dzisiejszego odcinka dzierży tytuł najstraszniejszego krokodyla w historii Ziemi. Szczególnie, że jego nazwa pochodzi od starogreckich słów deinos oraz souchos, co oznacza dosłownie straszny krokodyl. Mimo że na jego szczątki pierwszy raz natrafiono w dziewiętnastym wieku i od tamtej pory odkryto wiele różnych kości, to nasza wiedza o tym zwierzęciu jest niekompletna. Jego skamieniałości znajdowano w Stanach Zjednoczonych oraz Meksyku.
W późnej kredzie, a dokładniej w Kampanie, czyli epoce, w której żył deinozuch, terytorium Ameryki Północnej było podzielone pomiędzy zachodnim kontynentem Laramidią a wschodnim Appalachią rozciągało się wewnątrzkontynentalne morze. Deinozuchy można było spotkać po obu jego stronach, jednak zachodnie okazy osiągały znacznie większe rozmiary niż wschodnie. Krokodyle te preferowały tereny okalające ujścia rzek, cechujące się wodami brakicznymi, czyli składającymi się z mieszaniny słodkich wód rzecznych i słonych wód morskich. Deinozuch dorastał do około dziesięciu metrów długości i ważył pięć ton. Długość czaszki mogła zbliżać się nawet do półtora metra. Niektóre znajdywane kości, szczególnie te z terenów dawnej Laramidii, świadczą, że istniały większe okazy, nawet dwunastometrowe ważące osiem dziewięć ton. Wyobraźcie sobie, że naprzeciwko was staje bestia długości autobusu, wysoka na jeden metr i szeroka na półtora metra. Człowiek dla niej byłby niewielkim posiłkiem, taką przystawką przed polowaniem na większego zwierza. Krokodyl ten, mimo znacznej masy, tak jak dzisiejsze gatunki, mógł poruszać się po lądzie. Uważa się, że sarkozuch, który miał mniejszą głowę i większy ogon niż deinozuch, był lepszym pływakiem. Z kolei bohater dzisiejszego odcinka dużo lepiej radził sobie na lądzie niż jego kuzyn z Afryki. Wyglądem przypominał współczesne aligatory, posiadał podobny do nich pysk, szeroki z lekkim zgrubieniem na końcu. Jego szczęki były przystosowane do miażdżenia ciał przeciwników i kruszenia kości. Miał grube, mocne, jednak niezbyt ostre zęby. W tym miejscu warto zaznaczyć, że krokodyle posiadają bardzo silne mięśnie zamykające pysk. Znacznie przewyższają one siłą i masywnością te otwierające paszcze. Najprawdopodobniej tak samo było u deinozucha. Siła zacisku jego szczęk imponuje i wynosi nawet dziesięć ton na centymetr kwadratowy. Dla porównania tyranozaur gryzł z siłą trzech do sześciu ton. Deinozuch był drapieżnikiem na szczycie łańcucha pokarmowego. Nie posiadał naturalnych wrogów. Nie ma się co dziwić, że mógł zapolować na większego zwierza. Istnieje hipoteza, że jego ofiarami padały olbrzymie żółwie, którym za pomocą potężnych szczęk miażdżył skorupy. Znaleźliśmy kilka takich skorup ugryzionych, najprawdopodobniej właśnie przez tego krokodyla. Jednak nie polował on tylko na zwierzęta wodne. Często zaczajał się tuż przy brzegu rzek i kiedy jakiś dinozaur podszedłby się napić, atakował z zaskoczenia. Wciągał ofiarę pod wodę, gdzie czekał, aż ta się udusi.
Mógł tak polować na przykład na ornitopody, takie jak hadrozaury, czy nawet na niektóre duże teropody, takie jak siedmiometrowe appalachiozaury, a nawet dziesięciometrowe albertozaury. Niektóre ich kości wykazują ugryzienia deinozuchów, choć na tej podstawie nie można jeszcze być pewnym, że toczyły ze sobą walki. Istnieje taka możliwość, ale może być to równie dobrze przypadek. Osteodermy, czyli zrogowaciały naskórek tego krokodyla, świadczy o tym, że zwierzę rosło do pełnych rozmiarów aż trzydzieści pięć lat. Najprawdopodobniej dożywało do lat pięćdziesięciu. Jest to zupełnie inne rozwiązanie ewolucyjne niż u dinozaurów. Te szybko dorastały i umierały. Taki T-Rex nie dożywał trzydziestki, kiedy trzydziestoletni deinozuch nie osiągnął jeszcze swoich pełnych rozmiarów. Jeszcze na koniec warto zadać pytanie, dlaczego w mezozoiku krokodyle rosły tak duże w porównaniu do dzisiejszych okazów? Otóż wtedy większe zwierzęta można było spotkać na każdym kroku. Obecnie na Ziemi nie ma ich w ilościach wystarczających, by takie drapieżniki mogły przetrwać. Jako że krokodyle przez ostatnie dziesiątki milionów lat nie zmieniły się znacząco, to można wnioskować, że w przyszłości również będą podobne do dzisiejszych. Jednak jeśli pojawią się większe ofiary, to mogą równie dobrze powstać gatunki przypominające wielkością te mezozoiczne. Mam nadzieję, że ta wycieczka do późnej kredy Wam się spodobała. Na koniec krótki komunikat. Uruchomiłem właśnie stronę internetową naukowo t v kropka p l, gdzie znajdziecie najważniejsze informacje dotyczące mojego projektu. Zawarte są w niej wszystkie niezbędne linki oraz profile mojej działalności. Możecie tam także przeczytać krótką historię mojego kanału. Serdecznie Was zapraszam na stronę i kończę na dziś. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, cześć!